Już?
Dawid, kliknij, tak czy nie?
Jak pani wie, że jak się dioda świeci, to...
Ale ona się nie świeci. Wiesz o tym?
Tak, może pani... Nie wiem.
To ona ci się nie świeci. Dobrze, moi drodzy.
Idealnie. A czy teraz pani nagrywa?
Pozostałe błędy, jak jakieś wyniknęły, to... Albo na przykład źle skreśliliście. Od minus trójki to się równa ile? No i teraz...
Lepiej właśnie.
Ja jestem cały czas, jak pani będzie gotowa, niech pani mówi.
Przytniesz to.
Tak, tak.
I na pewno nagrywasz.
Krzysiek Lorek to zrobi, na pewno nagrywam.
Na pewno nagrywasz, nie będzie już kolejnego dubla.
Nie.
Raczej nie.
Obiecujesz.
Tak, obiecuję.
Paula, słyszałaś. On obiecał.
Tak.
Dobrze.
To jest, ja naprawdę pani współczuję.
Dobra, okej. Kochani, masakra.
Ej, Sani, taki znak na węgrzy. Kutas i 200 metrów.
Czemu?
Bo takie miejscowość jest ten drogowskaz. Kutas 200 metrów.
A o czym ty opowiadasz?
Czechy! Ja uwielbiam przez Czechy jechać. To zawsze, bo jest Piotr Kohut, nie? Ten taki mój kolega. To jest tak, Kohutu.
Napluł.
Spierdalaj.
Jest tak, jak to jest?
On przeklina, on przeklina.
Czesku, kamienna horka jest.
I że jakiś czarny coś
Nie, jak na prosie.
To jest ciało doskonale czarne.
Kamienna góra. Wiesz, że Cieczka jest kamienna góra w Czechach, nie?
No.
Kamienna
Górka, kamienna górka.
Wiem, że Opawa jest.
Nie. Już się nagrywa.
Serdecznie witamy. Z tej strony Paulina Orszulak.
I Mateusz Szostek. Prognoza pogody dla Europy.
Nadejdzie zimny front znad Afryki, który spowoduje, że możemy spodziewać się pojawienia pingwinów. Dobrym przykładem jest stolica Chorwacji, zagrzebana w śniegu. Prognoza dla Polski.
Jest tam nasz specjalny wysłannik Przemysław Rejczak. Przemuś, oddaję Ci głos.
Dziękujemy Ci za rozmowę, a jednak...
Na świętego Hieronima, gdy jest deszcz albo go nie ma, i tak będzie zima.
Dziękujemy za uwagę.
No.
Serdecznie witamy. Z tej strony Paulina Orszulak
I Mateusz Szostek.
Spokojnie.
Cicho. Serdecznie.
<laughs> Nie musi, Paulina musi wrócić. No niech się cały czas leci, niech się nagrywa cały czas.
Aha. I to będzie na tą dodatkową płytę, tak?
Tak.
Dobrze.
Serdecznie witamy. Z tej strony Paulina Orszulak
I Mateusz Szostek. Prognoza pogody dla Europy.
Nadejdzie zimny front znad Afryki, który spowoduje, że możemy spodziewać się pojawienia pingwinów. Dobrym przykładem jest Chorwacja. <laughs> Stolica miało być, no. Nie, czekaj. Kurde, już widzisz, już widzisz? Drugi raz to.
Cały czas się nagrywa, więc sobie mucie.
No to super.
To co, jeszcze raz, tak?
Tak.
To mamo, ja chciałam ciebie pozdrowić.
Okej, no. Serdecznie witamy. Z tej strony Paulina Orszulak.
I Mateusz Szostek. Prognoza pogody dla Europy.
Nadejdzie zimny front z nad Afryki, który spowoduje, że możemy spodziewać się pojawienia pingwinów. Dobrym przykładem jest stolica Chorwacji, zagrzebana w śniegu. Polska. <laughs> No nie! Kurczę, no patrz. Nie, dobra.
Nie.
Ostatni raz. Ma wyjść.
Nie, nie otworzymy. Czekajcie, zobaczę tylko, czy jest okej.
Bo tam ma być pogoda dla Polski właśnie. No.
Czekajcie, bo ja się trochę przesunęliście.
Pogoda dla Polski. Może być prognoza ewentualnie, coś tam sobie wymyśl.
Dobra.
Nie, pogoda dla Polski.
A teraz Polska.
Jeszcze raz, dobra. Serdecznie witamy. Z tej strony Paulina Orszulak.
I Mateusz Szostek. Prognoza pogody dla Europy.
Ja stąd wyjdę, to się nagrywa cały czas.
Dobra.
Mamy mało baterii, pamiętajcie. Więc tak.
Nie no dobra, to jeden raz było okej.
A jak się nagra, to co mam dać? Tam jest ten? Dobra.
No, zapukacie.
Nie, dobra, teraz. <laughs> Dobra, cicho.
Nie rób tak.
Cicho. Serdecznie witamy. Z tej strony Paulina Orszulak.
I Mateusz Szostek. Prognoza pogody dla Europy.
Nadejdzie zimny front z nad Afryki, który spowoduje, że możemy spodziewać się pojawienia pingwinów. Najlepszym przykładem jest stolica Chorwacji zagrzebana w śniegu. Pogoda dla Polski.
Jest to nasz specjalny wysłannik Przemysław Rejczak. Przemuś, oddaję Ci głos.
Przemku, dziękujemy Ci za rozmowę. A jednak?
Na świętego Hieronima, gdy jest deszcz albo go nie ma, i tak będzie zima.
Dziękujemy za uwagę.
Ja nie porównam, nie?
No dobra, masz tam bułki.
No ja już to lubię ten liście. A czemu ty to
Gdzie są talerzyki? Hmm? Gdzie masz talerzyki? No gdzie masz talerzyki?
Talerzyki są tam na dole. Tam.
Tu?
Tak, tam.
Ja mogę na pewno. Nie, dobra, jak to normalnie.
Daj talerzyk.
Ol, ol.
Tak, powiem ci, rewelacja jest.
Dobra. Szef kuchni zrobił z dodatkiem swojego <clears throat> nasienia.
Już z kamiennej wychodzi, mówił, że musi coś zjeść u ciebie, bo taki głodny jest, że nic nie da rady.
Ale jaka piękna rodzinna atmosfera, <laughs> normalnie. Jak w tym, dla bezdomnych, jak to się nazywa? W schronisku. Przytułek, dokładnie.
Wigilia pół miesiąca wcześniej.
Tak. Wyżer naczynia myje u mnie w domu, jaki kabel. Dokładnie.
Kulisy, to są kulisy tego.
Tyle wody się marnuje, wodę się oszczędza.
Dobra. Dobra, wodę będziemy później oszczędzać.
A ty co zrobisz, Dawid?
A jeszcze po kanapce zjemy sobie.
Z czym? Z pasztecikiem?
No a co?
Prochowickim?
Prochowicki najlepszy.
Pewnie.
Ja jak ten. Gotuj z tym. Wiesz, Ja prawie jak Makłowicz.
Z którym? No prawie.
Teraz smarujemy drugą bułkę masełkiem, a raczej tworzywem masłopodobnym.
Czymś, co ma przypominać masełko?
Jak tam? Kolejne dziury w regipsie?
Adam, uśmiechnij się ładnie.
Jak nie odstrzelić, to małą petynkę, tak? Nie ma co powiedzieć. A co tam będzie niby? O, apel do pana Poltka. Dobra?
To jest dobre.
Dobre. Apel do pana Poltka. Ale ona mówi, że czyta z tego dekalogu. Masz tu glinianą tabliczkę, dziewczynko, i czytaj, jakie to ci głowkę odbijemy.
Uratuj mnie! Uratuj.
Jeden. Akcja.
I 6 sekund minęło? No ona się patrzy na mnie. Ja się zobaczę dopiero, jak miałem wejść.
No.
Stop. Adamek, daj kij w dół.
Nie.
Kamera!
Dobra, jeszcze raz.
Kamera.
Jesteście dogadani?
Wszyscy na miejsca.
Adam!
Mówisz kamera, akcja, nie 3, 2, 1.
Sygnał jaki będzie.
Ale ty możesz już... No dobra, jak
Ona popatrzy.
Od razu wejście,
Ona popatrzy, wtedy wchodzisz. Takim energicznym krokiem.
To ty mi pokaż, kiedy minie 6 sekund.
Możesz wejść... Ej, może tak, żeby wszedł...
Ile?
Ja ci pokażę.
Tak, żeby wszedł... Ej, tak, żeby jeszcze wszedł może w trakcie tych 6 sekund.
Dobra, możesz wejść trochę wcześniej. Ja ci pokażę trochę wcześniej.
Dobra, uwaga.
Czekaj, czekaj, no.
3.
Hej, panowski, hej dziewczynko, masz tu dekalog! Czytaj go, glinianą tabliczkę, jakie żądają, hej!
Panie Poltku, żądają normalnych lekcji z fizyki. Ratuj mnie!
Działać! Tutaj, czytaj wyraźnie, bo cię nie zrozumie, hej! Czytaj! Nawet wam krzacy nie pomogą. Kup w PSB już dziś.
1. Akcja.
Hej, panowski, hej dziewczynko, masz tu glinianą tabliczkę, hej, czytaj do pana Poltka!
Panie Poltku, żądają normalnych lekcji z fizyki.
Czytaj to wyraźnie, bo ci mówię to tutaj. No ty musisz coś mówić, ja tak się...
1. Akcja.
Hej panowski, hej dziewczynko, masz tu kartkę glinianą i czytaj żądania swe. Hej.
Panie Poltku, żądają normalnych lekcji z fizyki, bo jak nie...
Bo ci łeb wtedy urwał, bo ci kolano przewierci.